Cześć, jestem Lakota Joe i teraz kolejny film na moim kanale z gry Far Cry 5 salon gier. W dzisiejszym filmie zagramy sobie na kolejnej mapie. Tak zanim zaczniemy, to chciałem wam tutaj złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Mianowicie wam wszystkim, moi drodzy, mało liczni, ale jednak subskrybenci, życzę dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego, spełnienia marzeń, żeby przyszły rok był lepszy od poprzedniego i żeby wszystkie wasze noworoczne postanowienia się sprawdziły. I dzisiaj zrobimy sobie w tym ostatnim odcinku w tym roku takie małe podsumowanie tego roku, właśnie co nagrywałem, co było dzisiaj robione, ilu was przybyło, ilu was ubyło i tak dalej, jeżeli chodzi o subskrybentów. I zaczniemy i wpiszemy sobie taką frazę COVID-19, no niestety ten rok raczej tylko z tym się chyba tak najbardziej kojarzy. I zagramy sobie na tej mapie wędrówka. Jest to króciutka mapa w stylu wędrówki. Ona właśnie jest ona tutaj przetrwaniem. Jej twórcą był Extreme Genders. Została dodana 16 marca tego roku. No to czyli w momencie, kiedy właśnie zaczął nam się koronawirus, a została rozegrana tylko 335 razy. No to w sumie mało w ciągu tego czasu. No też może stąd taka niska ocena. Dobra, zaczynamy. No tam właśnie było teraz za oknem u mnie słychać, jak ktoś strzelił petardą, czego podobno w tym roku nie wolno do końca. Bo nie, właściwie jest 20, nie, jest 18:45, to za 16 minut nie będzie wolno już z domu wychodzić aż do 6 rano. Ale chyba na swoim podwórku można strzelać petardami. Tego nie wiem, ja osobiście w tym roku nie strzelam nimi. Sobie darowałem, dokupiłem sobie masę zimnych ogni. Dobra, wybierzmy sobie jakiś tutaj styl. Myślę, że do takiego przetrwania najbardziej by pasował ten pistolet tutaj, tylko z nożem. Tego nie będę podnosił. Dobra, bierzemy. No i tak jak mówię. Chciałem zrobić przy okazji takie podsumowanie tego roku. Czyli po prostu powiedzmy sobie, co ogólnie w tym roku miało miejsce na moim kanale. Generalnie tak, najwięcej w sumie filmów, jakie nagrałem w tym roku, to były nic innego jak tylko właśnie salon gier. Niestety w tym roku mniej nagrałem filmów z Wars of Liberty, a postanowiłem sobie, że to będzie główna gra, jaką będę nagrywał na mój kanał, ale niestety w tym roku nagrałem tylko nie wiem ile tych filmów. Może tylko policz na palcach jednej ręki. Przede wszystkim tak jak mówię, nagrywałem głównie to, czyli salon gier. Oprócz tego zacząłem też nagrywać Red Dead Online. Ze względu na to, że ja zawsze chciałem mieć grę o Dzikim Zachodzie, a ja grałem w single player, tam nie bardzo jakoś osobiście czułem ten klimat Dzikiego Zachodu, ponieważ Dziki Zachód mi osobiście kojarzy się głównie z pustynią. Za to tam było dużo prerii tam na początku, tam gdzie jest ta część fabuły poświęcona Arturowi Morganowi, tam jest bardzo dużo prerii, ale też bardzo dużo lasu, to osobiście las mi się nie kojarzy z Dzikim Zachodem. Mnie las kojarzy się bardziej z wojną o niepodległość Stanów Zjednoczonych, tam z XVIII wiekiem niż Dzikim Zachodem. To też chętniej zagrałem w Red Dead Online, ze względu na to, że tam jest cała mapa odsłonięta. No i też te Red Dead Online nawet bardziej mi się podoba od singla.
Bardziej niż ten. No, chociaż nie, fabuła też jest ciekawa, fabuła to jest fajna. No i właśnie, Red Dead Redemption 2 także było przeze mnie nagrywane, ogrywane. Tam nagrałem te kilka misji indiańskich, to jest główna fabuła. To były misje poświęcone Indianom Watipi. Jeszcze tego całego nie skończyłem i po nowym roku gdzieś tak planuję nagrać właśnie kolejny odcinek poświęcony misjom indiańskim. No a oprócz tego, tak jak mówię, no Red Dead Online takie jest, no nie jest jeszcze idealne, szczerze mówiąc, ale mnie wystarcza osobiście to, że jest ten dziki zachód, więcej takiej misji, ten taki fajny teren pustynny tam w tym New Austin, pustynia, cała mapa odsłonięta, piękny, duży, otwarty świat. Gracze inni są niekiedy upierdliwi, bo cię zastrzelą o byle gówno, tak się niestety też zdarza, no ale co poradzić. Oprócz tego nagrywaliśmy też sobie Empire Earth 3. Empire Earth 3. O kurwa, tam jest chyba ten gruby, co? No niedobrze. Nagrywałem też Empire Earth 3. Miałem jeszcze kilka odcinków z jego nagrać, ale ich nie nagrałem. Ale nagrywałem to ze względu na to, słuchajcie, że 10 lat temu byłem w drugiej klasie gimnazjum, to ja właśnie grałem w tę grę. A ja tak właśnie, żeby uczcić jakby drugą klasę, to powiedziałem sobie, że sobie to właśnie nagram. Cholerny behemot. No a oprócz tego, co mogę jeszcze o tym roku powiedzieć, tak niezwiązanego z moim YouTube'em i grami. No niestety, cały rok upłynął. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o gry, to jeszcze też nagrywałem eventy War of Rights i kilka innych właśnie odcinków też nagrałem. Chyba nie tutaj miałem tak w ogóle wbić. Ale dobrze, że jeszcze nie skończyliśmy, bo jeszcze nie omówiłem wszystkiego tak jak chciałem. Bardzo dużo zombie to jest. No właśnie, ta cała pandemia mi tak trochę właśnie przypomina zombie, to też dlatego gramy dzisiaj na tej właśnie, a nie innej mapie. Kurde, bardzo ich dużo jest. A przesrałem mój pojazd niestety. No ten rok, tak jak mówię, no nie był, tak już abstrahując od kanału, od gier, nie był właśnie najlepszy. Pod tym względem był wręcz do bani. Planowałem sobie w tym roku, była wycieczka do Stanów Zjednoczonych, którą niestety nie pojechałem, obejmowała ona studentów. Ja jeszcze byłem studentem, bo ja skończyłem magisterskie studia w tym roku. No to był chyba jedyny w sumie taki plus w tym roku. No w czasach też nigdzie nie byłem, ani do tych Stanów dzisiaj, znaczy w tym roku nie pojechałem. Mam nadzieję, że jak pandemia minie, to że załapię się na jakąś wycieczkę przynajmniej i że uda mi się też tam kiedyś pojechać na stałe, mam nadzieję. No, żeby tam pomieszkać też kilka lat przynajmniej. Zresztą to już mówiłem, to kiedyś było moje marzenie. No ten rok był taki, jaki właśnie był, ze względu na koronawirus.
Na szczęście mnie osobiście ominęła mnie pandemia, moją przynajmniej bliższą rodzinę, bo w dalszej taka ciotka niestety zmarła. Mam nadzieję, że spoczęła w spokoju. Powiedzmy też, że dedykuję jej ten odcinek. No i w ogóle ten odcinek jest dedykowany koronawirusowi. No, ze względu na to, że tak mówię, no to cały rok upłynął pod tym. Mogę wsiąść do tego auta, mogę. A byłoby wszystko dobrze, rok nie byłby zły. No, krótko mówiąc, byłoby wszystko normalnie, gdyby nie koronawirus. No ładnie nam się zaczęła pandemia, ładnie nam się zaczęła dekada lat 20. Rok temu nagrywałem właśnie odcinek poświęcony temu. Rok temu nagrałem właśnie odcinek, który opowiadałem, skąd się mnie to wzięło, że chciałem kanał na YouTubie prowadzić. I takie podsumowanie całej dekady było. To właśnie miałem taką nadzieję, że fajnie, że lata 20. się zaczęły. Lata 20. były w XX wieku, a ja kiedyś miałem fioła na punkcie właśnie międzywojnia i w ogóle lat 20. Bardzo lubiłem kiedyś te czasy. No jak byłem mały, to oglądałem taki serial, kiedyś leciał, czy film, czy serial, teraz nie pamiętam, lata 20., lata 30., była taka właśnie tam piosenka. Miałem też pomysł na taki film, że tak porównać lata 20. XXI wieku, lata 20. XX wieku. Jak wyglądały wtedy auta, telefony, wojsko polskie, wojsko amerykańskie, mundury w sensie i uzbrojenie. I tak porównać, bo wiadomo, u nas to była wojna z bolszewikami w 20 roku, równe 100 lat temu. Bym tam pokazał na przykład, jak wygląda współczesny żołnierz, a jak wygląda ułan z czasów właśnie wojny bolszewickiej i tak bym to mniej więcej zrobił. Telefon, współczesny smartfon, jak na nim coś tam cykam i taki telefon mam w domu zabytkowy tam, czy z lat 20. to nie wiem, możliwe, ale w każdym razie już taki dawno nie ma. Ha, jednak zombie się wzięły za nich. Zombie... Tutaj też są zombie. Dotarły tutaj. No ale tego filmu nie zrealizowałem ze względu na to, że na chwilę obecną wszystko się obraca wokół... Kurwa mać, wyskakuj z tego auta. Sorry, że klnę, ale się wystraszyłem. Auto się prawie że hajcło, a nie chcę tutaj zginąć w tak krótkiej mapie, którą specjalnie przedłużam, żeby się tutaj wygadać. No i co jeszcze mogę o tym roku powiedzieć? Z grubsza to tyle, no koronawirus, koronawirus i jeszcze raz koronawirus. Nagrywaliśmy sobie salon gier w Far Cry'u 5, nagrywaliśmy sobie War of Rights, Empire 3, kilka filmów z Wars of Liberty, Red Dead Online i Red Dead Redemption 2. Miejmy tylko nadzieję, że przyszły rok będzie o wiele, o wiele lepszy niż ten, który mija teraz.
Chociaż też na pewno ten koronawirus w dalszym ciągu będzie problemem. Możliwe, że będzie też trzecia fala, tego nie wiadomo jeszcze. Moim zdaniem będzie ta trzecia fala, nie chcę być złym prorokiem, ale wszystko na to wskazuje. Znaczy ten rok niestety był taki był i też te moje podsumowanie tego roku nie jest rewelacyjne. Rok temu było fajniej, tam więcej miałem do powiedzenia jak w tym. No ale w sumie co innego jest podsumować 10 lat, a co innego jest podsumować jeden rok. Mapę oceniam pozytywnie. Dobra. Jeszcze raz na sam koniec chciałem wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego, spełnienia marzeń, szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy od poprzedniego i żeby wam się wszystko udało. Wszystko wam życzę jak najlepiej, moi drodzy subskrybenci. Mam nadzieję, że film wam się podoba. Zostawicie przynajmniej, liczę na jakieś 2-3 łapki w górę. I do usłyszenia już w nowym roku. Pierwsze filmy będą się pojawiały od razu w styczniu, na początku stycznia. Nie mówię, że od razu jutro, czyli pierwszego, ale na pewno się pojawią na początku stycznia nowe filmy. Niekoniecznie z salonu gier, może z innych gier też. Jeszcze raz dziękuję każdemu za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć. Trzymajcie się.